Czy zodiakalny rak i waga pasują do siebie jako partnerzy? W tym nagraniu odpowiadam na jedno z pytań, które otrzymałam od Was pod innym <laughs> filmem dotyczącym raków i miłości. I mogę powiedzieć tak. Z jednej strony nie jest to jakieś super idealne dopasowanie. Jeżeli patrzymy po prostu tylko i wyłącznie na energię znaku raka i energię znaku wagi, ale jesteśmy w stanie zobaczyć całkiem sporo punktów wspólnych dla obu tych znaków. I między innymi należą do nich nakierowanie na tworzenie relacji. To jest bardzo ważne dla obu tych znaków. Można powiedzieć, że dla każdego człowieka ważne jest tworzenie relacji, ale są osoby i znaki też, dla których jest to wyjątkowo ważne. Jest to jeden z najważniejszych tematów w życiu. Są osoby, dla których są trochę inne, dominujące tematy. Więc i dla raków, i dla wag tworzenie relacji, czy to rodzinnej, czy partnerskiej, relacji z innymi ludźmi jest super ważne. Też oba z tych znaków są częścią tak zwanego krzyża kardynalnego, oznaczającego kierunki świata. Są w tak zwanej kwadraturze, więc w pozornie nieharmonijnym układzie. Ale powiedziałabym, że nawet nieharmonijny układ, ale taki, który łączy dane osoby, jest lepszy niż brak połączeń, ponieważ nieharmonijne aspekty możemy przekształcić, przetransformować i wykuć z nich coś korzystnego i stabilnego. Kiedy nie ma połączeń, nie ma jak budować relacji. Więc jest tutaj pewien też wspólny fundament. Też często te znaki mają planety osobiste leżące w sąsiednich znakach, które współgrają w harmonijny, dobry sposób z właśnie oboma z nich, jakby nawzajem. I to sprawia, że pary spod tego znaku mogą być bardzo udane. Całkiem niezłe dopasowanie. Są troszeczkę lepsze, jeśli mówimy o czystej energii danego znaku. Przy czym każdy z nas ma w sobie wszystkie planety i wszystkie elementy nieba, więc nie tak często trafiają się takie 100% <laughs> czy 80% nawet osoby o czystej energii danego znaku. Zazwyczaj mamy też, szczególnie jeżeli miłość już się nawiązała, coś się dzieje, to znaczy, że mamy układy, które nas łączą i jesteśmy w stanie zobaczyć, jak gdy patrzymy na horoskopy partnerów i na wspólny partnerski horoskop.